Zawsze we wrześniu, 20 września jest Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka. Początkowo było to w mniejszym gronie, ale w tym roku postanowiliśmy zaangażować wszystkie przedszkolaki z całej Częstochowy, dlatego dzięki gościnności klubowi jesteśmy właśnie tutaj na stadionie Rakowa, na boisku Rakowa, aby świętować Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka w Częstochowie. Z tej racji, że to są dzieciaki, a więc musi być, jest multum zabaw ruchowych, tanecznych, będzie pokaz iluzji, będzie tutaj ze strony też naszego partnera i współorganizatora Nauka Dopingu Rakowa, no nie mogłoby się bez tego obyć. No i zabawy z wodzirejem.
Najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty. Raków Częstochowa. Rakowia! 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 Bardzo dobrze, super.